Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jak widzicie, jesteśmy w Simscrafcie i nadal jesteśmy uwięzieni w tym dziwnej szkole, przedszkolu, nie wiem jak to nazwać, słuchajcie. Nic tam nie ma w ogóle, wyglądaliśmy tutaj, ale nic nie znaleźliśmy ciekawego. No i słuchajcie, dzisiaj postanowiliśmy, że zbudujemy więzienie właśnie dla tej pani X, czyli tej złej nauczycielki i zrobimy przesłuchanie. Mam nadzieję, że nam wyjawi wszystkie tajemnice i uda się, e, słuchajcie, nam stąd wydostać. Także zobaczymy, oglądajcie filmik do końca, a jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy, a my lecimy, Bella. I udało mi się znaleźć, słuchajcie, tutaj w tej szkole obsydian i troszeczkę krat, więc no powinno nam się udać tutaj coś ciekawego zbudować, słuchajcie, także lecimy. Ja ci mogę dać w sumie trochę obsydianu, to możesz lecieć z jedną stroną, a ja z drugą.
Mhm. Mhm. <gasps> Jak dużo!
Poczekaj, poczekaj. Jeszcze zrobimy, o, dziś myślę, że takie, taki duży pokój zrobimy.
Dobra.
Dobra, żebyśmy mogli tutaj wejść i ją tam e, zamknąć.
Okej. Już?
Dobra, czekaj, ja tu też mam kill off ogólnie, żeby to niszczyć. Ale nie będzie to takie easy, trzeba uważać, bo to jest obsydian, więc ja bardzo długo będę go niszczył ogólnie.
Właśnie.
Więc na to musimy uważać, słuchajcie. Dobra, niszczymy.
Właśnie.
Okej, dobra, najlepiej to e, jakbyśmy dobrze stawiali po prostu.
No dlatego ja tak wiesz, nie wiem właśnie w sumie jak mam to stawiać.
<laughs> Dobra, poczekaj, zrobimy tak, żeby też jakieś okno było tutaj.
Takie niskie?
E, no, może być chyba takie niskie w sumie. Nie, jeszcze jeden wyżej.
No nie wiem. Musi być jeden wyżej.
Jeszcze jeden wyżej. O, tak zrobimy.
Więc zepsułeś.
Dobra, pyk, pyk.
O.
Co zepsułem?
O, zepsułeś tam, nad drzwiami.
Nie, nic nie zepsułem. Wszystko jest okej. No przecież tu nad drzwiami też dobuduję.
Dobra, jest. Zrobiłam.
Pyk, pyk i pyk.
Teraz robię drugie.
Dobra, jest okej. Tutaj zrobimy jakieś takie okienko, żebyśmy e, mieli troszeczkę światła ogólnie.
Mhm.
E, więc e, tutaj zrobimy coś takiego, okej.
Tak, tu też. Gdzieś środek.
Pyk, dobra. Ej, dobra, bo już mi bloków chyba zabrakło.
Jak ty to brzydko robisz?
A nie, jeszcze mam, dobra.
No co ty?
Dobra, tutaj zabudujemy.
O.
E, takie malutkie jakieś okienko zrobimy tutaj.
A ja tak wymyśliłam. Hm.
Poczekaj, zrobimy... Nie musi być równo nawet.
To tutaj też?
Dobra, okej, zrobimy coś takiego, słuchajcie. O, tutaj zrobimy pojedyncze, dobra.
No.
Więc teraz sufit nam został. To, dobra, weź zrób sufit.
A tutaj też tak zmniejszyć okno.
O nie, źle postawiłem. <laughs> Dobra, weź zrób ten sufit, tylko dobrze stawiaj bloki, bo później ciężko jest to zniszczyć wszystko tutaj.
Ha, ha, ha. Dobra. Spoko.
Dobra, dobra, niszczymy, słuchajcie. Okej, udało się.
Dam radę.
Dobra, teraz tak zrobimy. I tutaj to zabudujemy. Dobra, jest okej. Teraz ja tutaj dam te iron barsy.
Ostatni blok!
Tak? A nie, to jeszcze miałem jak chcesz w ekwipunku.
<laughs> No.
Dobra, jest okej, tutaj już mamy wszystko zrobione.
Ładnie.
Dobra, teraz zrobimy, słuchajcie, tak, że musimy tutaj ją e, zamknąć jakoś, więc tutaj zrobimy jeszcze miejsce. Zrobimy dla niej, e, zrobimy dla niej tutaj krzesło.
A daj mi wyjść. Ło.
Damy tutaj stół i damy telefon.
Ja bym nie dawała krzesła.
<laughs> Dobra.
Niech stoi. Po co telefon?
No, żeby, wiesz, żeby się bała ogólnie tego przesłuchania. Dobra, i teraz musimy zrobić to w ten sposób, ok?
Hm, ciekawe.
I my będziemy musieli tutaj jakoś wejść, więc to jakoś sobie ogarniemy zaraz. Dobra, pyk.
O?
Dobra. Okej, myślę, że tutaj sobie zrobimy wejście. Dobra.
No może być.
I tutaj jeszcze ją odgrodzimy od nas, żeby nam nic nie zrobiła, słuchajcie. Dobra, i zaraz ją tutaj e, zamkniemy. Dobra, mamy wszystko, jest git. Będziemy tutaj, słuchajcie, właśnie e, brali od niej odpowiedzi. Mam nadzieję, że nam się uda. Tutaj zrobimy może tak, o. Tak będzie spoko, dobra. A ona tam będzie siedziała, słuchajcie, i mamy tutaj przygotowane pytanie dla niej, więc e, zobaczymy, czy na nie odpowie, słuchajcie. Idziemy teraz ją tutaj zamknąć i za chwileczkę widzimy się w, na przesłuchaniu. Okej, słuchajcie, pani X już jest tutaj zamknięta, jak widzicie, e, udało nam się. Także teraz ja pójdę ją przesłuchać, a ty, Bella, będziesz pilnowała, żeby ona nie uciekła, okej?
Tak, żeby nikt jej nie pomógł.
Dobra, żeby nikt jej nie pomógł, także ja tutaj wchodzę. Słuchajcie, o, jest tutaj, ja cię kręcę.
Daj radę.
Dobra, postaram się. Okej.
<laughs>
Dzień dobry, pani X. E, te, <laughs> dobra, teraz e, będzie przesłuchanie, więc proszę odpowiadać na wszystkie pytania, bo inaczej nigdy stąd cię nie wypuścimy, zostaniesz tutaj do końca życia.
Do widzenia.
Także pierwsze pytanie, czy pani X to pani prawdziwe imię?
Jak mi się zechce. Nie powiem ci. Moje prawdziwe imię to... Vito jest słaby.
Co? Dlaczego tak mówisz? O nie, dobra, drugie pytanie w takim razie. E, skąd znasz Wicie?
Od twojej starszej siostry, mały konusie.
Co? Jaki mały konusie? Z zaraz ci tu zamknę do końca życia i nigdy stąd nie wyjdziesz. Dobra, ostatnie pytanie. Jaki jest kod do wyjścia?
Panie i panowie, jaki kod do wyjścia? Pewnie się zastanawiacie. Hmm. Szkoda marnować czasu, bo i tak go nie otrzymacie.
Odpowiadaj szybko, jaki jest kod do wyjścia. Co ty myślisz, że to są jakieś żarty? Bo cię pot...
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Bo cię potraktuję kilofem.
Nie boję się.
Bo cię potraktuję kilofem.
Nie boję się was.
Dobra, idę stąd, idę z Bellą skonsultować. Bella. Bella.
Co?
Ona w ogóle nie chce odpowiadać, ona mnie wyzywa i w ogóle i ni nic nie chce powiedzieć.
Co?
No serio ci mówię, od konusów mnie wyzywa jakiś i że jestem, no i że jestem słaby i w ogóle.
Ona jest jakaś nienormalna. No co ty?
Ja nie wiem, nie wiem co zrobić, żeby ją tutaj, wiesz, jakoś przekonać do mówienia. No ona nie chce nam nic powiedzieć w ogóle.
Wiesz, właśnie, ona nic nam nie powie, mi się wydaje.
No, to jest problem. Ja ewentu- ewentualnie moglibyśmy spróbować, żebym się przebrał na przykład za prawdziwego policjanta i wiesz co, i wtedy spróbował z niej wyciągnąć jakieś informacje.
To... No. No.
Może wtedy coś w ogóle odpowie.
No dobra.
Co nie?
Dobra, to się przebieraj.
Dobra, tu idę się, słuchajcie, przebrać za prawdziwego policjanta. Będę udawał tutaj i zobaczymy, może wtedy ona się wygada, słuchajcie nam. Także przebieramy się. Okej, słuchajcie, już jestem przebrany, zobaczcie, jestem policjantem, tak wyglądam. Idę w takim razie do niej teraz i zadam jej kolejne pytania, zobaczymy, czy mi się uda, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, wchodzę tam w takim razie. Dzień dobry, y, porucznik y, Nowakowski. Ja y, zostałem tutaj wezwany na przesłuchanie y, i teraz musi pani odpowiedzieć na wszystkie pytania, bo inaczej jak nie, to trafi pani do więzienia. Y, także pierwsze pytanie, y, czy pani X to pani prawdziwe imię?
Ja nie wiem, jak ja mam na imię. X to mój chyba przydomek jest.
Miałaś odpowiadać y, prawidłowo na te pytania. Jak masz na imię?
Ja nie wiem, bo rodzice mnie gdzieś kiedyś zostawili i tylko taką kartkę zostawili z napisem X.
Mm, dobra. Y, jak zostałaś nauczycielką w takim razie? Szybko proszę odpowiadać.
Mm, normalnie.
Ale miałeś same jedynki na świadectwie.
Jestem mądra. Hmm, no dobra, uwięziłam wszystkich nauczycieli, bo oni mnie tutaj źle wychowywali i ja przejęłam szkołę.
Okej, yy, dobra. Skąd, skąd znasz Wicie?
A od jej starego przyjaciela Vito Exe?
Okej, dobra. Dlaczego uwięziłaś Baby Vito Exe i nas wszystkich tutaj?
A dlaczego nie? Byście w końcu zrobili się posłuszni, dobrze budowali tą szkołę, ogrody i wyręczali mnie we wszystkim. Mi się tego w ogóle nie chce robić.
O nie. Dobra, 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 dobra. Kolejne pytanie. Niech pani się tutaj trzyma tematu. E, dlaczego nie lubisz dzieci?
Bo wszystkie się dzieci ze mnie śmiały i udawały, że chcą się ze mną bawić, zapraszały mnie gdzieś, a później mnie tylko zostawiały.
Dobra, o, mów jak uwolnić pozostałych, bo musimy tutaj ich wszystkich uwolnić.
Um, hmm. To jest zagadka.
Jaka zagadka?
Kod?
Odpowiadaj szybko.
Nie. Kod to liczby.
Ale nie chcę kodu, jak uwolnić pozostałe osoby?
A jednak czy trafić strzałą w tarczę, która jest w moim pokoju. I wtedy otworzą się wszystkie drzwi.
Dobra, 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 dobra. Okej, okej. Okay. A kod do, do wyjścia jaki jest? Cztery jedynki?
Nie, jest bardzo trudny.
Dobra, to my sobie zgadniemy. <laughs> Haha, żartowałem, to ja jestem Vito, by się przebrałem za policjanta. <laughs> Haha, wszystko nam wygadałaś, już jest po tobie.
O nie!
Dobra, lecę, lecę, lecę. Okej, Bella, wszystko się udało, udało się, słuchaj. Y, ona wszystko powiedziała, więc już wiem, jak uwolnić tę te osobę.
Ekstra.
Musimy znaleźć y, łuk i strzałę. I Bella, musimy trafić tutaj w tą mm, tarczę, którą ona tam zrobiła.
No dobra, to ja jestem w tym dobra.
Okej, dobra, lecimy więc w takim razie, słuchajcie, do tej tarczy. Mam nadzieję, że Bella trafi w takim razie. E, skoro mówisz, Bella, że jesteś taka dobra, to wierzę w ciebie i wierzę, że tutaj trafisz do tej tarczy i wszyscy zostaną uwolnieni.
A to tylko jedno podejście?
Zobaczymy, słuchajcie, czy się uda. Tak, tylko jedno podejście, poczekaj, musimy znaleźć teraz ten łuk i tą strzałę.
<gasps>
Dobra, lecę tutaj poszukać.
A, dobra.
Dobra, także lecimy, słuchajcie, zobaczmy, w której skrzynce może tutaj gdzieś będzie miała. O, jest! Dobra, mamy łuk i strzałę. Dawaj, Bella, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj, dawaj.
No tu, czekam.
Musisz tutaj trafić, tylko stąd aż. Chyba.
Stąd?
No tak, żeby to, wiesz, była moc tego uderzenia.
O nie.
Dobra, ja będę tutaj patrzył. Tu masz strzałę jeszcze. Z tyłu, dobra, okej.
A, dobra.
Musisz trafić, Bella, musi ci się udać, dawaj.
O nie.
Uwaga.
Poczekaj.
Patrzcie, jest celowanie.
O nie. Jest celowanie.
Uwaga. Uwaga.
Chwila, bo mi się ręka trzęsie.
Czy Bella trafi, słuchajcie? Trzymajcie kciuki.
Czy Bella trafi?
Trzymajcie kciuki, słuchajcie.
Trzymajcie. Uwaga! Zaraz strzelam! Tylko mi się trzęsie!
Dawaj. Wow, dobra, trafiłaś.
A!
Dobra, udało się. Okej, nie, nie w sam środek. No, no nie wiem, Bella, czy to zadziała. Musisz jeszcze raz chyba spróbować.
Dobra, okej.
Musisz trafić w środek. W sam środeczek.
No dobra, to...
Dawaj, Bella, jeszcze raz.
To ja... To ja może trafię.
Pokaż, pokaż skilla. Trzy, dwa, jeden.
Dobra, uwaga, patrzcie! Pokazuję skilla. Pyk!
Jest! Udało się! Dobra, lecimy zobaczyć, czy ich uratowaliśmy. Dobra, lecimy, słuchajcie, zobaczyć, czy udało nam się uratować tutaj wszystkich. Okej, tu są otworzone drzwi, okej.
O!
Tutaj, gdzie ty byłaś też.
Wow!
Tutaj. Ej, tu była Wicia chyba, gdzie ona jest? Drzwi otworzone, a jej nie ma. A tutaj, o jest Baby Vito Exe, dobra, udało się, słuchajcie, uratowani wszyscy, ale idziemy do tej nauczycielki wziąć od niej jeszcze kod do tych drzwi.
O, jest! Jest.
Teraz musi nam powiedzieć, nie ma innej opcji.
Tak, tak.
Już wszystkich uratowaliśmy, więc teraz musimy, słuchajcie, wyciągnąć z niej informacje na temat tego kodu. Także mamy nadzieję, że się uda. Biegniemy szybko tutaj, słuchajcie. Dawaj, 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 Bella, lecimy. Tylko gdzie ta Wicia uciekła?
No biegnę, biegnę.
Ja nie wiem.
Nie mam po...
Co jest?
Hej.
Co tu się wyda... Ej, czy te też drzwi się otworzyły?
Gdzie ona?
Przez to, że my strzeliliśmy w to? Patrzcie, ona stąd uciekła!
A to drzwi się też otworzyły?
O nie, słuchajcie, ta nauczycielka uciekła, my nadal kodu nie mamy.
To gdzie ona teraz jest?
Musimy wykombinować, jak się stąd wydostać i gdzie ona pobiegła w ogóle. Ja cię kręcę i nie wiem, gdzie ona może być, słuchajcie, boję się jej, może w kolejnym odcinku nas zaatakować i będziemy może musieli z nią stoczyć walkę, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, jak to się wszystko rozwiąże.
Gdzie ona się schowała?
A jeżeli filmik wam się spodobał i chcecie więcej filmików z tej serii, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, to nam na pewno pomoże. W, subskrybujcie mój kanał i co, widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!